I jestem biochemikiem z Instytutu Biochemii i Biofizyki Polskiej Akademii Nauk.
Magda Fikus jest przewodniczącą Rady Programowej Festiwalu Nauki i wicedyrektorem festiwalu.
A co roku mówię, a ja jestem wicedyrektorem u niego, to jest mój dyrektor.
Proszę Państwa, te słowa wypowiadamy już po raz 14, o dziwo, i wypowiadamy przywitanie Państwa w imieniu około 1000 pracowników naukowych Warszawy i okolic, którzy zdecydowali się ileś lat temu podzielić się swoją wiedzą ze społeczeństwem. Te nasze spotkania to nie są seminaria naukowe, a spotkania takie, w których musimy się wysilić, aby w prosty, ale rzetelny sposób przekazać niespecjalistom te najbardziej interesujące rzeczy naszej wiedzy. Zatem w imieniu tych wszystkich, którzy powinni tu za nami stać, około 1000 osób, witamy Państwa bardzo serdecznie.
Mamy ze sobą bardzo szanownych gości. Mamy ze sobą pana prezydenta miasta stołecznego Warszawy Włodzimierza Paszyńskiego, który jest naszym przyjacielem od pierwszego festiwalu. I mamy przedstawicieli sygnatariuszy porozumienia, znaczy kontynuujący sygnowanie kiedyś porozumienia o utworzeniu festiwalu. Jego magnificencję rektora UW, panią profesor Katarzynę Chałasińską-Macukow. No i mamy mojego drugiego przełożonego oprócz Maćka Gellera, prezesa Polskiej Akademii Nauk, pana profesora Michała Kleibera. Od początku z nami. I oczywiście nie jesteśmy w stanie wyliczyć wszystkich gości, nie mówiąc już o państwu, którzy tutaj nas odwiedzili, więc pozwólcie, że na razie na tym zakończymy, dziękując jeszcze raz tym wszystkim, którzy nas wspierają od 14 lat. To ja? Bardzo prosimy o zabranie głosu gospodarza tego miejsca, w którym się znajdujemy, panią rektor UW i równocześnie przewodniczącą Konferencji Rektorów Akademickich Szkół Polskich, panią profesor Katarzynę Chałasińską-Macukow.
Witam wszystkich Państwa. Zawsze cieszę się, jeżeli tego typu ważna impreza rozpoczyna się, czy w ogóle odbywa się na Uniwersytecie Warszawskim, bo mam wtedy taką świadomość i pewność, że bierzemy udział w tym, spełniamy ten trzeci nasz obowiązek, czyli jesteśmy frontem do społeczeństwa i staramy się przedstawicielom nie tylko nauk na najwyższym szczeblu uprawianych, tak jak na uniwersytecie, ale wszystkim Państwu, którzy interesują się nauką, a jest tych osób coraz więcej, otworzyć drzwi Uniwersytetu Warszawskiego. Natomiast wydaje mi się, że po 14 festiwalach warto powiedzieć, że z roku na rok ten festiwal jest coraz liczniejszy, zarówno ze strony tych, którzy chcą pokazać i opowiedzieć o swojej pracy, jak i ze strony społeczeństwa, które chce się dowiedzieć, na co rzeczywiście te pieniądze, które ułoży się na naukę i na szkolnictwo wyższe, rzeczywiście idą. Wydaje mi się, że to jest szalenie ważna ta więź między nami a społeczeństwem i ten kontakt, dlatego że w tej chwili, jeżeli spojrzymy na to, co się dzieje w mediach, jeżeli spojrzymy, przeczytamy artykuły, które są niby naukowe i usiłują wytłumaczyć zjawiska naukowe, to co się dzieje w przyrodzie, a praktycznie rzecz biorąc nie są oparte na głębokiej wiedzy i popularyzacja na ogół nie przybliża tej wiedzy, a wprowadza w błąd. Tu zresztą Państwo macie na ekranie apel, który został podpisany przez przedstawicieli nauki. Właśnie między innymi my apelujemy do mediów, żeby przedstawiali wiedzę, która jest w tej chwili wiedzą aktualną, w taki sposób, żeby zarówno społeczeństwo wiedziało, co się dzieje, a my moglibyśmy się pod tą informacją podpisać. Myślę, że to, co się dzieje w czasie festiwalu, to, co się będzie działo przez cały rok w Centrum Kopernika, to jest najlepsze rozwiązanie tego problemu, żeby budować i tworzyć społeczeństwo obywatelskie, które nie tylko będzie rozumiało rozwój gospodarki, ale cały rozwój cywilizacyjny. Proszę Państwa, cieszę się, że aula Starej Biblioteki pęka w szwach. Cieszę się, że widzę tutaj przekrój wszystkich generacji i życzę Państwu ciekawych przeżyć w Uniwersytecie Warszawskim w trakcie festiwalu.
A organizatorom, przede wszystkim tej parze, która się przedstawiła na początku, gratuluję jak co roku i żeby ich nie było i żeby nie było tego pełnego samozaparcia tych dwóch osób, to myślę, że festiwal nie mógłby się tak rozwijać, bo to, co w Polsce najlepiej funkcjonuje, to właśnie inicjatywy takich społeczników jak Maciek i Magda. Wszystkiego najlepszego Wam.
Poproszę teraz przedstawiciela sygnatariuszy porozumienia owego, o którym była mowa, profesora Michała Kleibera.
Szanowni Państwo, ja rozumiem, że nie po to, żeśmy przyszli, żeby słuchać długich przemówień, więc dosłownie trzy zdania. Po pierwsze, kolejny już raz dziękuję organizatorom. Tu Państwo profesorostwo w szczególności, ale także wielu, wielu innym kolegom i koleżankom, którzy są aktywnie zaangażowani w przygotowanie festiwalu w tej formule. Muszę powiedzieć, że kilkanaście lat temu, 15 chyba, jak powstał pomysł, żeby festiwale organizować, ta grupa inicjatorów z pewnością nie zdawała sobie sprawy, co sobie bierze na głowę, jaki odniesie sukces i jak to się okaże potrzebne, ale z drugiej strony także na szczęście, jaką będą mieli satysfakcję z zmobilizowania tak wielkiego potencjału warszawskiej nauki. Muszę powiedzieć z całą mocą, że nie ulega dla mnie wątpliwości, że mówienie o nauce w sposób mądry, to znaczy także przystępny, jest częścią misji uczonego. W związku z czym wszyscy, którzy tutaj są, tak naprawdę działają w ramach swojej naukowej misji. I to jest niezwykle ważne. My tutaj rozmawiamy między sobą, nam w naszym środowisku potrzebne są takie rozmowy. Dzisiaj nauka jest zatomizowana, sami siebie przestajemy dokładnie rozumieć i tego typu spotkania są na pewno bardzo potrzebne. Ale oczywiście cel główny jest taki, żeby zachęcić ludzi spoza węziej rozumianego naszego środowiska, bo nauka jest piękna, nauka jest pasjonująca, nauka jest niezwykle ważna. Mamy przed sobą kolejnych 8 dni pasjonujących prezentacji. Wszystkich zachęcam do uczestnictwa w różnych imprezach, które będą się odbywać. A wam, kochani, jeszcze raz dziękuję.
Proszę Państwa, pani minister nauki i szkolnictwa wyższego, która niestety nie może być z nami, przysłała nam list, który pozwolicie Państwo, że odczytam. Już się wyplączę. Dziękuję bardzo za zaproszenie do udziału w uroczystości otwarcia 14. Festiwalu Nauki. Obowiązki służbowe uniemożliwiają mi osobisty udział w tym wyjątkowym wydarzeniu. Cieszę się bardzo, że ideę Festiwalu Nauki, zrodzoną z potrzeby promocji wiedzy i zachęty do jej nieustannego pogłębiania, z powodzeniem udało się zaszczepić na grunt polski, a interesujące imprezy festiwalowe na trwale wpisały się w pejzaż kulturalny stolicy. Doceniam wkład pracy i kreatywność wszystkich środowisk zaangażowanych w przygotowanie niezwykle bogatego programu festiwalu, który corocznie gromadzi coraz liczniejszą grupę ludzi. 30 lat po powstaniu Solidarności.